Książka zawiera treści kierowane do pełnoletnich odbiorców. Poznajcie bliżej Aidena, Esmeray, Isaaca i Nikolaja. Zapraszam na film Weronika Plota.
Nikolaj nie nawiedzał mnie w moich koszmarach. On nimi był. Ich powrót zaburzył mój świat. Zdążyłam już wykreować nową siebie. Odbudować ruiny. Nie miałam zamiaru mu się tłumaczyć. Moją jedyną potrzebą było to, żeby spotkać się oko w oko z bratem. Wiedziałam, że możemy to zakończyć w jedyny sposób. Miałam szczerą nadzieję, że Aiden za mną nie pójdzie.
To ten dzień, w którym się żegnamy.
A czy istnieje odpowiednia chwila, aby się pożegnać?
Zawsze wolałem się witać niż żegnać. A ty?
Ani to, ani to.
Uważasz, że odejście bez słowa jest dobrym wyborem?
Uważam, że nie ma dobrych i złych wyborów w tej sytuacji, Aiden.
Jeśli pierwszy raz wyznam na głos to, że tego nie chcę, to zostaniesz? Cały czas powtarzam, że nie jestem zdolny do miłości. Mówię to tak często, że sam zaczynam w to wątpić. Bo co jeśli miłość istnieje? Nawet dla takiego grzesznika jak ja. Nie zmienię się. Będę taki do końca życia. Czuję ten płomień w sobie, gdy jestem przy tobie. Nie potrafię określić, czym on jest, ale wyczuwam go.
Przepraszam. Przepraszam za to, co ci robię. Nie wiem, naprawdę. Nie wiem dlaczego. Zadaję sobie to pytanie każdego wieczoru.
Strasznie dziwnie słuchało mi się tego, co mówił, mając świadomość, że nieraz mnie krzywdził. Zrobił to tyle razy, że trudno byłoby mi je wszystkie zliczyć.
Nienawidzisz mnie, prawda? Nie chcę, żebyś mnie nienawidziła. Zmienię się.
To, co do ciebie czuję, to tego nawet nienawiścią nie można nazwać.
Obiecuję, będę lepszy. Lepszy dla...
Coś ty sobie myślał, uwalniając ją? Przecież Aya jest niebezpieczna.
Ja niebezpieczna? To wy jesteście nienormalni! Katujecie mnie, głodzicie, a potem znów dajecie jeść, wysyłacie na treningi, a potem znowu się znęcacie. To jest normalne? Ze wszystkich tu obecnych to wy jesteście niebezpieczni! Ale przysięgam wam, ja się stanę taka sama!
Aiden, jesteś...
Słowa pijanego to myśli trzeźwego.
Pieprzenie. Nie będę z tobą rozmawiać.
Pomogło ci to? Skrzywdzenie mnie?
Nie będę z tobą rozmawiać w takim stanie. Pogadamy jutro.
Przecież ciebie jutro nie będzie. Nie zaprzeczyłaś. Wiesz, w tym stanie mogę być z tobą tak cholernie szczery. Jutro się obudzę spieprzonym moralniakiem i będę wściekły na samego siebie. Ale nie będę żałował, bo ja niczego nie żałuję. Nawet samego siebie. Nie czułem wobec siebie żalu, gdy ona odbierała mi resztki człowieczeństwa. Tak po prostu musiało być. Oboje wiemy, że prędzej czy później zostaniemy pożarci przez osobę, która się nie waha. Ja myślałem, że się nie waham. Jednak nie z tobą. Pożarłaś mnie, Esmeray. Pochłonęłaś moją duszę, chociaż to ja cię przed tym ostrzegałem.
Aiden, ja...
O! Tu jest mój przyjaciel serdeczny, piękny, kolorowy. Ty. Porywam go, ale spokojnie, zaraz do siebie wróci. Słowo harcerza.
Nie jesteś harcerzem.
Mademoiselle?
Nie miałam pewności, że mój brat nadal jest w akademii, ale chciałam spróbować. Znałam go na tyle, że wiedziałam, że będzie chciał się ze mną bawić w kotka i myszkę. Nie miałam pewności tylko wobec tego, jak długo ta gra będzie trwała i kto przy niej ucierpi. Ale Nikolaj zrobi wszystko, żebym cierpiała jak najmocniej.
Zaczynałam przyzwyczajać się do myśli, że mogę już nie wrócić. Jednak zadbam o to, żeby pociągnąć mojego brata za sobą.
Trochę ci to zajęło.